2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3. 2 pierwsze, shape. Jak jest kółko? Square? Nie.
Square.
Square, shape.
Purple. Square znaczy.
A circle jest nie square, kurwa. Czemu oni mają jakiś amerykański? Nie, buli. Nie idzie to.
Ale Square też było wcześniej.
Zapamiętajmy, nie pink, tylko kurwa purple.
A Square to przecież kwadrat. <laughs> Głupi jesteśmy debilami, kurwa.
Nie korzystałem kurwa za bardzo z nazewnictwa figur po angielsku.
<laughs>
Ale szybko się ogarnęliśmy.
Ale nie wiem, ale jak mówisz...
Jak jest kółko? Square!
Ale...
Kurwa, Andrzej Dupa i kurwa... Czekaj, gdzie to było?
A to tutaj jest?
Tak, tu widziałem reklamę. Ja wchodzę po prostu na ten... Nie. Nie.
Nie rób tego, bo jeszcze byś kurwa mi z klika walnął, zmienił scenę, więc... <laughs> Ojej.
<laughs> Wakacjone.
Bo byśmy pograli na NoPixelu, ale kurwa za miesiąc.
Off stream. You are. Look at yourself.
Look at you, you don't want the receding hairline, asshole.
Huh? My hairline is perfectly fine.
No, you have the biggest widow's peak I've ever seen. You look like Eddie Munster from the Monster.
No, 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 no. No, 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 no. That... Shut your mouth right now.
Look at it. It go back so far. You sure you don't need Rogaine? You're balding already.
No, it's natural. My hairline is so natural.
Yeah, it's natural.
O kurwa!
To, co robisz, i to jest na piwko ode mnie i pozdrawiam i I'm very drinking my friend. Trzym się pongąski.
Trzeba to z ulicy, chłopie, znieść, bo to przecież kurwa będzie problem. Szmato zajebana, ty kurwo! Co ty kurwo? O ty szmato! No, no, no! Nie! A! A! F8 mogę nacisnąć?
F8 możesz. No, stanęło ci, no.
Pierwszy raz jak usłyszałem stanęło ci, nie jestem zadowolony, kurwa.
Chyba że wiesz, idź se tam, nie wiem, kurwa, coś porobić, bo to szkoda ci streamka też, nie?
A, tam wyjebano w tego streama.
Na takie rzeczy.
Co?
A.
Wymsknęło mi się. Przepraszam.
We're gonna put him in and we'll go
Czyli to, co powiedziałem. <laughs> Ale co on tam, parkometr musiał ten?
bring him in. You lock the door.
No nie no, odegrał, to się roleplay nazywa tego.
Ale kurwa, to radiowozem podjeżdżają, muszą za parkometr płacić? Pod kurwa tym? On jest tuchedem.
No nie, no ale on jest głupi.
All right, we'll go find the judge.
Pod komendą kurwa parkometr odpłacił dla pana radiowozu. Ale stara się, szanuję. A w sumie też coś jest, że mimo że mieszkałeś w Anglii, to po polsku myślałeś, nie?
Nie, w Anglii już jak naprawdę siedziałem cały czas i po angielsku gadałem, to oddzielałem. Myślałem i po angielsku, i po polsku. Oddzielnie.
Serio? Ja nie wiem w ogóle, jak to jest myśleć, ja nie myślę w ogóle. Co się dzieje?
Znaczy wiesz co, ja mam tak, że na przykład jak mówię po angielsku, to nie potrafiłbym tego dokładnie przetłumaczyć na przykład na polski, bo to są, używasz takich słów, których...
J. 3 złote. Knucie, pokaz lejs, bo bym przystał na nią.
Złote Hubert za 3 złote. Gdzieś nie da się patrzeć w górę podczas wystawiania języka?
Gdzie w tych czasach się uploaduje pliki?
Kurwo. Ten? Drzwi tam na tego?
To.
Na skobyl?
Tak? Jakby co z okna mogę, kurwa, słyszę, nie!
Idę!
Pomocy, kurwa!
<laughs> Ludzie!
Dzwoń na policję!
Nie! Dostanę bana!
Po drodze granica ruska jakby...
To nie umie, banujcie Buliego, to u niego! Przyszło.
Jesteś!
Co kurwa?
VPN. Kurwa, wszedł, chłopa go nie ma.
Them decide about that, you jackass.
What you talking about? You're drunk?
What do you mean I'm drunk? Look at where your vehicle is currently at. You're on the wrong side of the goddamn road. What are you doing?
Right now yes, because I arrived to you. I was on my... Look! Look where you hit me.
This is bullshit.
No, no, no.